Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony RoKiv. Dzisiaj pokażę wam, jak pobrać dowolnego moda, na przykład World Edita, na aktualnie najnowszego Minecrafta 1.19.2 i pokażę to w wersji na Forge'a. Na początek musicie wejść właśnie w stronę Forge'a, żeby go pobrać. Będzie link w opisie i wybrać Download Recommended Installer. Tutaj zacznie się Wam pobierać. Potem musicie to zainstalować i będziecie mieć wtedy Forge'a. Teraz wejdziemy w moda, którego chcecie pobrać i wybrać u mnie World Edit to tutaj na samym dole 1.19.2, no i któryś z tych linków i kliknąć download. Teraz na górze wpisujecie procent app data procent, wybieracie .minecraft. Teraz szukacie czegoś takiego jak mods. I uwaga, jeśli nie będziecie mieli tutaj .minecraft czegoś takiego jak mods, to już wam mówię, co macie zrobić. Wejdźcie w Minecraft Launcher. Teraz wejdziecie w Minecrafta i u was na samej górze powinien być ten Forge i tutaj na dole ta wersja. Klikacie graj. Jak się wam gra wczyta, to od razu możecie wyłączyć. I wtedy powinien już tutaj być folder mods. Teraz już możecie kliknąć zapisz. I macie worldedit.jar w folderze mods. Teraz już możecie uruchomić Minecrafta normalnie. Znowu uruchomić Forge'a, jeśli wtedy musieliście. Jeśli wszystko działa poprawnie, to tu powinno być więcej niż dwa mods loaded, a w zakładce mods będzie world edit. Więc z tego szybkiego poradnika to jest tyle. Tak naprawdę pobieranie modów jest ultra proste. Jeśli będzie pod tym filmem 5 lajków, to pokażę wam, jak pobrać moda nie na Forge'a, tylko na Fabrika. Pamiętajcie, że jeśli chcecie mieć powiadomienia z mojego kanału, to zasubskrybujcie go. Jeśli filmy wam się podoba, to dajcie lajka. To by było na tyle. Cześć!